To no, witajcie drodzy moi widzowie. No ponieważ drodzy moi widzowie jest ta epidemia ten koronawirus. A no, zakupiłem sobie taką fajną maseczkę elegancką fajną elegancką. Tak się zakłada I tak to fajnie wygląda. No. I to jest elegancka maseczka, fajna Moro Kupiłem sobie dwie sztuki, wiadomo jak dla się pobrudzi to wypiorę tą i zakładam drugą no. A nie tam jakieś papierowe cuda, coś tam kombinowanie. Fajna taka, wiadomo, nie? z materiału jest lepsza maseczka, bo to po prostu M mam dwie z materiału, takie moro. Jak dla się pobrudzi a drugą wypiorę i mam czystą i mam na zmianę a papierowa to co powróci się i zaraz trzeba do świeci dać a to zakładam fajnie tak się zakłada elegancko o, maska musi być przede wszystkim no wiadomo no to trzeba po prostu to yy, w takich maskach po prostu chodzić bo no po prostu no trzeba przestrzegać tych tego taki regulamin trzeba po prostu to przestrzegać na no. po prostu no wiadomo no wiadomo no, jak trzeba to po prostu cierpliwie nosić te maseczki uważać na siebie żeby po prostu tego właśnie Abyż jakieś tam powiedzmy zarazki nie szły i po prostu, no wiadomo, nie, póki to się dalej nie rozstrzygnie, no, bo to wiadomo, to jeszcze zapowiadanie jest, to i po prostu, no na razie będzie trzeba chodzić w tych maseczkach, bo to jest takie czemusowe, nie, no. no. wiadomo, no, jak już wszystko tak o fajnie ruszy, to wtedy sobie skutera wyciągnę, może sobie coś tam pojeżdżę, fajnie, elegancko i, i będzie rewelacja. I wtedy sobie jeszcze tam muszę kupić do skuterka akumulator, bo to wiadomo, nie. Wiadomo, no, trzeba wymienić nowy akumulator na nowy, bo tamten już tak się wiadomo, zużył. I już taki jest tam ten słaby akumulator. No muszę teraz kupić taki mocniejszy ten akumulator, no i no i tak jak coś tak już będzie fajnie wysta... to wtedy coś mogę fajnie zadziałać i... wtedy jest taka opcja, że zakładam kask gdzieś sobie tego mogę sobie trochę pojeździć i... Wiadomo, nie, Żeby to... wrócić to do normy, nie? Jak to ucichnie, no. Wiadomo, no jak już bym jeździł skuterem, to tego ja bym już nie musiał zakładać tej... tej Powiedzmy maseczki, nie? bo to wiadomo, nie? No, ale w razie wu to taką maseczkę sobie chowam do, do torebeczki, chowam z boku i sobie jadę skuterem. Fajnie gdzieś tam do parku pojechać elegancko, czy tam gdzieś i fajnie elegancko jest. No, wtedy jadę sobie, powiedzmy, czy powiedzmy, jak grzyby będą, czy jagody. Wiadowano, coś tam... Trzeba się troszeczkę Trzeba głową trochę pomyśleć tego. Wiesz. Wiadomo, taki skuter się trzyda. Wiadomo, bo czy gdzieś pojedziesz, nie będzie się nudzić, czy na grzyby gdzieś pojedziesz czy na jagody, czy powiedzmy na, na, na jakieś tam ryby można pojechać. Ale wiadomo, nie, no, to na ważniejsze to też trzeba, o, trzeba mieć kask, bo to jest najważniejsze, no i wiadomo no. No a teraz właśnie tego, mówię drodzy moi widzowie to teraz o mam taką maskę no i, no i co zrobić no wiadomo no. Też nie jestem zadowolony, żeby nosić tam maseczki, ale no co no trudno no trzeba no. Teraz ja cierpliwie czekam aż już i no odpalę tego skutera. No. A na razie to tak sobie po prostu zajmuję się, powiedzmy, tymi swoimi gadżetami i, i zajmuję się moją kolekcją takimi grami, takie gry telewizyjne, takie konsolki się zajmuję na razie. No i to wszystko, no. No i czekam cierpliwie, no, drodzy moi widzowie, no. Także drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.